Na terenie półwyspu Paracas w miejscowości Ica znajduje się Muzeum Regionalne z bogatą kolekcją mumii, ceramiki i czaszek kultur Paracas, Nazca i Inków. Na początku XX wieku rozpoczęły się w Peru wykopaliska o charakterze naukowym. Wtedy też doceniono wymiar historyczny istniejących tu kultur. Odkrycia w Peru świadczyły jednoznacznie o tym, że początki najstarszej architektury nie dotyczą XIV-XV wieku, ale 3000 lat wstecz, zanim Inkowie zeszli z gór. Odkrycia świadczyły, że początki najstarszej architektury sięgają czasów, gdy Egipcjanie budowali piramidy. Można się w nim dowiedzieć, że jeszcze przed naszą erą przedstawiciele ówczesnej kultury przeprowadzali trepanację czaszki. Praktykowano celowe deformacje, a raczej modelowanie czaszek w celach estetycznych. Stożkowate głowy były uważane za atrakcyjne. Pozwalały na rozróżnienie członków poszczególnych klanów.
Na przedmieściach Ica znajduje się zielona, wypełniona siarkowymi wodami Laguna de Huacachina.